No hej, tu Sherlock i mapa dzisiejszego gameplayu, przy której będzie można usłyszeć mój sexy radiowy głos, to Paryż. Tematem szkoleniowym odcinka, w którym rozważać będziemy naturę wszech rzeczy World of Tanks, to dwie najistotniejsze statystyki w grze. Mówimy tu raczej o każdej klasie, może poza lekkim i artami, bo arty, jak wszyscy dobrze wiemy, to nie jest nawet klasa. W filmie, jako że w realiach gry jestem zazwyczaj dość grubym kotletem, będę mówił z poziomu w pełni zasłużonego autorytetu i jeśli będziecie w stanie podczas moich kilkuminutowych dywagacji dojść do jakichś trafnych wniosków, które polepszą wasz osobisty gameplay, to moja osoba będzie wielce zadowolona. Narzędzie szkoleniowe to tym razem w mojej bezbłędnie trafnej opinii najlepszy jednostrzałowy med ósmego tieru, czyli lisek chytrusek, co damaszkiem dzielić się nie lubi. I dlaczego to uważam właśnie polską maszynkę za najlepszy tank? Bo ponieważ, czołgowi panie i panowie, ten czołg posiada dwie najistotniejsze statystyki w grze, praktycznie wymaksowane względem swoich średnich rówieśników. I co ciekawe, nie jest to TPM, choć tego lisek akurat też ma dużo, nie jest to alfa, choć tu lisek akurat również ma dużo i nie jest to pancerz i przyzwoita mobilność, choć tutaj lisek również stoi w lepszej połowie ósmotierowych braci. Wszystkie rzeczy są fajne i sprawiają, że możemy lepiej wypełniać dane role, jakie możemy chcieć albo zostaniemy zmuszeni wypełniać podczas bitwy. Ale wszystkie te rzeczy moglibyśmy zabrać liskowi w połowie i tak byłaby z niego topowa kosa. No i teraz pytanie, ale Sherlocku, jak to? No a Sherlock odpowiada, że są dwie istotniejsze statystyki, które w krytyczny sposób wpływają na funkcyjność przemyślanego gameplayu poukładanego gracza. Mianowicie chodzi mi o celność oraz czas celowania i mówię tu o tych wartościach jako o parze, bo w innym przypadku jest to trochę bez sensu, bo nie chcemy szybko celującego działa, gdy nie jest celne. W drugą stronę jest ciut lepiej, bo celne działo, które długo skupia, jest już łatwiejsze do zaakceptowania. Przykładem jest na przykład Charioteer, który w zasadzie jest takim drzewkowym liskiem, a przynajmniej w podobny sposób spełnia swoje funkcje podczas grania. No dobrze, dlaczego więc to kombinacja przede wszystkim celności i szybkości celowania jest najbardziej istotna w środowisku randomów? Bierze się to z tego, że WOT to gra o robieniu rzeczy. Może być to dla niektórych szokujące, ale ta gra polega na robieniu damage'u. Naprawdę. Jest to taktyczny shooter pozycyjny, w którym masz robić rzeczy.
Twoim zadaniem jest zastrzeliwywać przeciwników, zanim oni wytworzą sobie okazję, by zastrzelić was wszystkich. A skoro jest to gra o strzelaniu, to z automatu, nawet na najprostszą logikę, oczywiste jest, że najistotniejsza statystyka, której faktycznie używamy do grania, to parametry działa. Gdy czołg, którym gramy, ma niecelne działo, które w krytycznie ważnych momentach rzuca ziemniakami i zaciula pana nie trafia tego, co bezwzględnie trzeba trafić, to jak nazwiecie taki gameplay? Czy jest to coś funkcyjnego nie być w stanie wykonywać czegokolwiek, gdy chybimy strzał z dużej alfy, która długo ładuje? No nie. Czy jest to funkcyjne w realiach gry nie trafiać dobijających strzałów, co powoduje, że przeciwnicy mogą oddać jeszcze jeden strzał albo dwa? No nie. Czy jest to coś funkcyjnego przemieszczać się w jakieś miejsce, by oddać strzał i chybić? No nie. Czy jest to coś funkcyjnego widzieć czołg oponenta daleko w oddali i nie być w stanie go trafić z dużej odległości? No nie. Bo co nam po DPM-ie, skoro działo nie trafia? A jak wrażenia z gry, gdy sobie coś zaplanujemy i działo chybie krytyczne strzały w najważniejszych momentach, w których postawiliśmy wszystko na jedną kartę? No właśnie. Celność, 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 królowa statystyk sprawia, że jak sobie coś wymyślisz, to możesz to zrobić, że jak sobie coś zaobserwujesz i się zrelokujesz, to możesz na to wszystko reagować. Jeśli trzeba coś zrobić, to twoje działo jest to w stanie zrobić. To celność sprawia, że twój czas i myśli nie idą na marne. To celność powoduje straty. Alfa tylko określa, jak one będą duże, ale w grze pozycyjnej, w zadawaniu strat, twoje działo musi po prostu bić. Ma ujmować puli punktów wytrzymałości drużyny przeciwnej i to celność determinuje, czy to, jak widzisz daną sytuację na polu bitwy, możesz wykorzystać z zyskiem dla siebie i swojej drużyny. Żadna inna statystyka nie daje ci pewności, tylko na celności możesz się oprzeć, a reszta parametrów jedynie odpowiada za rzeczy, które ułatwiają rozgrywkę, ale nie sprawiają, że możesz z większym powodzeniem ujmować wrogom HP. To nie alfa decyduje o tym, jak dobry i funkcyjny jest czołg, bo żeby zadać obrażenia, trzeba najpierw spenetrować, ale aby mieć szansę spenetrować, musimy najpierw trafić.
A skoro to trafianie jest pierwsze w kolejce, to właśnie celność ma największy wpływ na wszystko, bo od trafienia wszystko się zaczyna. A Sherlocku, Sherlocku, czemuż, ależ to czemu jako drugą najistotniejszą statystykę wziąłeś czas skupiania? I tu odpowiem, że po prostu lubię robić ich na pyrę szybko. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało i że gameplay na lisku, jaki puściłem Wam z taśmy w tle, pozwolił Wam zobaczyć, czym ta gra tak naprawdę jest. Powodzenia na randomkach i pa!